Znamy już operatory arytmetyczne, omówiliśmy także operator przypisania. Teraz z kolei omówimy operator tak zwanej konkatenacji. Będziemy po prostu łączyli ze sobą różne zmienne. Popatrzmy teraz na wstępny przykład. Zdefiniujemy sobie zmienną o nazwie a typu integer, przypiszmy wartość na przykład dwadzieścia. Teraz tą zmienną chcielibyśmy wypisać na ekranie, czyli jak zwykle użyjemy polecenia cout. Przejdźmy do kompilatora, możemy już uruchomić nasz program i zwrócona zostanie wartość dwadzieścia. Żeby teraz wymusić przejście do nowego wiersza, musimy zmodyfikować polecenie cout. Wiemy już, jak wygląda znak przejścia do nowego wiersza, czyli ukośnik oraz n. Możemy umieścić go w nowym poleceniu cout, pamiętajmy o tym, aby umieszczać go w cudzysłowie. Możemy jednak wykonać to za pomocą pojedynczego polecenia. Popatrzmy. Po naszej zmiennej a dodajemy kolejny element. Po prostu wstawiamy podwójną strzałkę skierowaną w lewo i wstawiamy znak przejścia do nowego wiersza. Teraz jeszcze na końcu musimy umieścić średnik i możemy nasz program ponownie uruchomić. Zauważmy teraz, że w jednym poleceniu cout możemy dodać dowolną liczbę elementów. Możemy na przykład dodać kolejną podwójną strzałkę i powiedzmy dodać kolejny znak przejścia do nowego wiersza. Uruchamiamy nasz program ponownie i zauważmy, że teraz pojawi się jedna pusta linia. Jeśli chcemy uzyskać dwie linie, no to musimy dodać kolejny znak przejścia do nowego wiersza i tak dalej. No to może teraz popatrzmy na przykład dotyczący operatorów łączenia. Zdefiniujemy sobie zmienną, która będzie przechowywała cenę jakiegoś produktu. Użyjemy tutaj danych typu double, zmienną nazwiemy po prostu cena i może od razu przypiszemy wartość, powiedzmy czterdzieści dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz chcemy naszą cenę wyświetlić, czyli powrócimy do polecenia cout, wyświetlamy wartość zmiennej cena. Uzupełniamy średnik na końcu i możemy program skompilować ponownie. Skoro jest to cena, to może dodajmy do niej symbol waluty. Możemy go dodać jako nowy element w naszym poleceniu cout, czyli podwójna strzałka, w środku musimy wstawić symbol waluty. Jest to wartość tekstowa, czyli musimy najpierw otworzyć cudzysłów, wprowadzamy skrót symbolu i zamykamy cudzysłów. Teraz możemy nasz program skompilować i uruchomić ponownie. Otrzymamy cenę z symbolem waluty. No to popatrzmy na jeszcze jeden przykład. Usuńmy sobie może naszą cenę i zdefiniujmy od nowa pewną zmienną. Tym razem jednak będzie to zmienna typu string. Będziemy więc w niej przechowywali wartości tekstowe. Nazwiemy naszą zmienną a i przypiszmy do niej jakąś wartość, na przykład kurs. Teraz zdefiniujemy sobie drugą zmienną typu string, nazwiemy ją b i również tutaj przypiszemy pewną wartość. Mamy słowo kurs, to może jeszcze wprowadźmy C plus plus.
I teraz chcielibyśmy połączyć obydwie zmienne. Robimy to w następujący sposób. Używamy polecenia cout, może od razu sobie wstawmy przejście do nowego wiersza. Powróćmy teraz na lewo i wstawmy jeszcze raz podwójną strzałkę. Chcemy teraz połączyć zmienną A i zmienną B. Wprowadzamy więc A, operator łączenia, czyli w tym wypadku plus, a następnie B. Spróbujmy teraz nasz program ponownie skompilować i uruchomić. Otrzymaliśmy frazę kurs C plus plus. Czyli w tym wypadku plus nie jest operatorem dodawania, ponieważ nie możemy dodawać ciągów znakowych. Zamiast tego pełni on rolę operatora łączenia. Połączyliśmy wartość ciągu A z wartością ciągu B. Zwróćmy jeszcze uwagę na to, że brakuje nam spacji. Możemy ją na przykład dodać po słowie kurs albo przed słowem C plus plus. Teraz nasz program kompilujemy i włączamy ponownie i rzeczywiście teraz pojawi się spacja. Możemy jednak tą spację dołączyć w nieco inny sposób. Przede wszystkim usuwamy spację po słowie kurs i zamiast tego zmodyfikujemy nasze polecenie cout. Wiemy już, że operator plus pozwoli nam połączyć pewne ciągi znaków. Tutaj po prostu będziemy musieli w środku dołożyć jeszcze jeden element, kolejny ciąg, który będzie w tym wypadku spacją. Po znaku plus wstawiamy po prostu pustą spację w cudzysłowie. Następnie wprowadzamy kolejny plus i dołączamy wartość zmiennej b. Czyli w rzeczywistości łączymy tutaj trzy elementy. Wartość zmiennej, czyli ciągu A, potem za pomocą operatora plus dołączamy spację. Następnie po spacji ponownie używamy operatora plus i po prostu dołączamy tutaj wartość ciągu B. Spróbujmy teraz nasz program skompilować, uruchomić ponownie i rzeczywiście teraz pojawi się spacja na środku. Czyli za pomocą operatora plus możemy te ciągi znaków dowolnie ze sobą łączyć.